Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Brawl Stars na moim kanale, a w dzisiejszym filmie zrobimy sobie polowanie na Squeaka, czyli nową, mityczną postać, jak widzicie właśnie tą postać. Jeszcze przed tym chciałbym was zachęcić do zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz suba z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bądź jesteście nowi na tym kanale. A my już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do openingu. Okej, najpierw sobie odbierzemy wydarzenia i w sklepie mamy podwajacz żetonów, więc możemy sobie przygarnąć oczywiście. I otwieramy. Zaczynamy otwierać od skrzynek z poprzedniego sezonu. Mam ich 25 i specjalnie zbierałem na Squeaka te skrzynki. Więc tak, otwieramy sobie je. Dobra, nie ma już nic. Nie ma już nic, musi być jedynka i będzie nowa postać, albo Star Power, albo gadżet. No, dobra. Otwieramy dalej. Nie ma. Ale te skrzynki są jakieś, te karnetowe skrzynki to zwane, patrzcie. Jakie opóźnienie z tymi skrzynkami, dziwne. O nie, co jest? Co jest? Jeszcze Byrona nie mam, to może mi się Byron udać, ale... No wolałbym Squeaka, no. Prawdę mówiąc. No nie. Ej, co jest? Ej, no naprawdę. Ej, o jesteś, Brawl Stars. No i nie, ukradli mi skrzynki. Ta gra jest zlagowana. Skrzynki mi ukradli, no nie, no widzowie, co się stało? Dobra, skrzynka już się pojawiła i czy coś będzie? Nie ma. Ale ile jest skrzynek? 6. O nie, te skrzynki są naprawdę jakieś zlagowane, no co jest? Dobra, pojawia się. Ale co jest z tymi skrzynkami, no halo. No nie, co jest grane? Dobra, 3 skrzynki zostały. Ej nie, co jest? Co jest, co jest? Zobaczymy sobie, jakie mamy szanse. No nie wierzę. I ty... I nie jesteś, nic się nie udało, ale mam jeszcze karnetowe. A czy alejowe, alejkowo-pucharkowe? <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć, ale nieważne. A w nich nic nie ma na razie. Serio? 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 To jest jakiś błąd? Proszę. Proszę, powiedzcie mi, że to jest jakiś błąd, bug, nie wiem. Przecież... Nie, to musi być jakiś bug. To niemożliwe jest. Co jest? Co jest? Dobra. Myślę, że sobie otworzymy jeszcze kilka skrzynek tu, bo ja nie wierzę, że to się nie udaje tak. Jest! Jest! Ale fart! No i mamy Squeaka. No i mamy, proszę państwa, Squeaka. To był jakiś błąd, czy co to było, że mi się nie udawało? Dziwne to było. No, znaczy to pewnie nie był błąd, tylko mój fart. Ale no. Nic się nie udawało przez... I to było bardzo dziwne w sumie. Bo chociaż jakiś głupi gadżet by mógł się udać, ale nieważne.
Tu mamy oczywiście Squeaka, czyli nową postać. Możemy sobie ją wybrać i dajemy na solo. Gramy już i testujemy postać. Ona jest bardzo OP według mnie. Fajną ma emotkę w ogóle. A i taki krótki ma zasięg? Mi się wydawało, że dłuższy. Co jest? Jaka ta postać jest mocna przecież. Mocarna ta postać. Dawaj. Ej. Zostaw mnie. Zostaw. Dobra. I idę na niego. I ej, fajna ta postać jest. Co jest? Dobra. Zobaczymy, jak będzie na wyższych pucharkach, bo tu na razie to wiadomo. Co jest, co jest, co jest? Ja chyba zaraz zginę. Dobra. O. Tutaj idzie jakaś... Patrzcie, jaką pułapkę robimy na niej. Ej, co jest? Jaka ta postać jest OP. Naprawdę. Dobra, rzucamy teraz na Barleya. Chodź tu, Barley. Rzucamy na ciebie to. Masz. I czy przyjmie coś? Nic nie przyjął. A, szkoda. Szkoda, ale teraz przyjmie kilka tych ciosów i... No i ginie już tak. Już ginie. O nie, Szelka. A tam. Chodź tu. Nie boję się ciebie. Chodź tu. Dawaj. Nie, Stu, zostaw. Proszę, idź stąd. Strzelka, masz tu, przyjmij to. Przyjmij to, przyjmij to, przyjmij. Czemu ty to nie przyjęłaś? Zabij go. Dobra, leczę się, leczę się. Leczę się. Co jest grane? Ale co tu się dzieje w ogóle? Dobra, ten już ginie. No i ból. Ulta, czekajcie, rzucę tak centralnie na niego. Autem, ultem? Czy to działa? I dobra, ile daje? Jeden daje? Nawet jeden pocisk daje dużo, więc no dobra, tutaj już no. No, ach, uciekł mi. Już myślałem, że zginie, ale no on praktycznie już przegra to. I drugi, no już przegrał, już przegrał. Nice, GG. Mega, mega fajna ta postać jest w sumie. Tak szczerze. Naprawdę mega fajna jest ta postać. Naprawdę. Może sobie jeszcze damy punkty mocy do Squeaka, żeby on był po prostu lepszy. Tu 75 do Squeaka. Mamy jakieś punkty mocy jeszcze tu 50. Mamy. I o, jest jeszcze 50. Dobra, Bullowi bym dał niechcący. I tyle, tyle. Tyle. Więc Squeak, ulepszamy go sobie. Tu ulepszony. I piąta moc. Piąta moc ulepszony, nawet spoko. Spoko, spoko.
No i tak, brakuje mi dalej 6 postaci. Tak jak było wcześniej jeszcze przed Squeakiem. No mam nadzieję, że nam się uda. Przynajmniej ten Byron. Bo Byron to mega spoko postać jest. A jest mityczna, więc no są większe szanse niż na legendarną i chromatyczną. Chociaż chromatyczna za drugi sezon zmieni swą oczywiście rzadkość. Dobra, zobaczymy sobie jeszcze, jaki on ma gadżet. Zasięg kolejnej lepkiej bomby Squeaka zwiększa się o 100%. Co jest? I tutaj ma jeden star power. Każdy przeciwnik w strefie rażenia lepkiej bomby zwiększa obrażenia o bomby o 10%. Dziwne. Espmy sobie to. Gra dla znajomych. Mam to wybrane. Tutaj też mam jakąś mapkę taką. Możecie wpaść do klubu Matti Team. Wstęp jest od 16 tysięcy. Polecam. I gramy. Mapa się nazywa XD. W ogóle nie zwracajcie uwagi na tą mapę. Napiszcie, czy wam się w ogóle podoba ta mapa. Bo ja mam tak szczerze, ona jest specjalnie taka, wiecie, taka byle jaka. Dobra, nieważne, no wiecie, o co chodzi. Ona ma być taka specjalnie. Dobra, testujemy sobie, testujemy. Dobra. A co, czekajcie, co to jest? Aha, że to jest chyba, tak, ale to długie, patrzcie, jakie to gigantyczne jest. Przecież i boom, przyjął to. I przyjął to, a to chyba jest teraz dłuższy, ma zasięg. I tak, o wiele dłuższy, ale lagi, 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 lagi. O nie, lagi. Lagi są, dobra, nieważne. Dajemy sobie to jeszcze raz i dobra. I na bota. Dobra. Idziemy sobie strzelić gola. Ale bot ma, ma. Dobra. Więc już wychodzimy. No i według mnie te gadżety, ten gadżet i ten star power jest mega spoko. Jak wy sądzicie, to napiszcie oczywiście w komentarzach. A więc to tyle w tym filmie. Wam bardzo dziękuję za obejrzenie właśnie tego materiału. Jeżeli wam się odcineczek spodobał, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Możecie wpaść oczywiście do klubu Matti Team, wstęp jest od 16 tysięcy. A ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym filmie.